Trzeba wygadać się. Dzień dobry. Halo? Halo? Bite. Się rozł... Halo? Poczekaj, jeszcze raz zadzwonię. Eee, na telefon alarmowy do ambasady muszę zadzwonić. Bo oni nie pracują dzisiaj, wiecie, kurwa, musiałem też, kurwa. Oni też mają swoich szefów, wiecie, są debile. Kurwa, muszę też mieć swoich... Dobra, spoko. Telefon alarmowy ambasady. Alarmowy ambasady Kanady. Już dzwonimy. Telefon alarmowy ambasady Kanady. Sekcja konsularna w Warszawie. Dobra, już mamy włączony, już dzwoni, już informuję o tym, że taka persona jak Justyna Zora, żeby cię prześwietlili, będziesz miała e, wizytę Urzędu Skarbowego, będziesz miała wizytę wszystkiego. E, załatwi ci to. Jeszcze musimy to zweryfikować, czy ty, czy ty, ty w ogóle wiesz w tej Kanadzie, czy ty w ogóle masz firmę zarejestrowaną, przecież kurczę, chyba nie masz nawet firmy zarejestrowanej, musimy to wszystko zweryfikować. Ja jestem, wiesz, Polakiem i obowiązki mam polskie. Dlatego cię kurwa podpierdolę.
Dodzwoniłeś się?
Nie, bez to, bo...
To dobrze.
A, zero jeden, dobra, już mam. Już dzwonimy, zaraz już wszystko powiemy. Dam ci na Facebooki, wszystko już mam udokumentowane.
A? Zjedz, prosiaczek, dojedz ten rosołek.
Poczekaj, bo muszę porozmawiać.
Jeszcze zanim się dodzwonisz, to zjesz.
<clears throat>
Rafciu, dziś jest niedziela.
Ja wiem o tym, kurwa.
Oni nie pracują. Daj.
No wiem, że nie pracują.
A to po co dzwonisz? On nie pracuje, bo jest niedziela, prosiak.
Dobra, dzwonię na policję.
Numer alarmowy sto dwanaście. Proszę czekać na zgłoszenie się operatora.
O matko, no.
Dzień dobry. E, proszę pani, mam taką sprawę generalnie. Najprawdopodobniej chcę zgłosić przestępstwo z Kanady. E, pani, może mi pani jakiś numer podać do ambasady, żebym ja tu generalnie od razu wysłał?
Jeszcze, jeszcze raz.
No tak, już pani mówię. Ja jestem osobą, Rafał, Rafał, Rafał Kowalczyk, od razu mówię z tej strony. Dzień dobry. E, proszę pani, generalnie najprawdopodobniej mam osobę, która może popełnić przestępstwo w Kanadzie. E, I jest, Pola, jest osobą, która generalnie jest Polską. E, jest, ma, ma, ma pani dane polskie. E, pani może mi dać jakiś numer do ambasady alarmowej, żebym ja ją zgłosił.
Ale, ale skąd, a skąd pan ma takie informacje, proszę pana?
Proszę pani, z internetu.
To się trzeba, proszę pana, z ambasadą kontaktować. sto
No tak, ale ambasada nie odbiera, ale, proszę pani, ambasada nie odbiera, a ja nie chciałbym, żeby, wie pani, ona dokonała przestępstwa, zanim ja to zgłoszę.
Proszę pana, ma pan numer do ambasady?
Tak, mam.
No to trzeba się z ambasadą kontaktować, proszę pana, my nie dysponujemy.
Ale nie odbierają oni. Nie od...
Proszę pana, my nie dysponujemy numerami telefonów, no numery alarmowe to
Dobrze, dobrze, przepraszam panią bardzo, życzę miłego dnia, nie będę już blokować numeru alarmowego. Do widzenia, dziękuję. Hmm. Kurwa. Dobra, już synka w poniedziałek cię podpierdolę.